Echo Słowa. Rozważanie Andrzeja Szepe.
Prorok Zachariasz, którego będziemy czytać dzisiaj, żył w czasach powrotu Żydów z niewoli babilońskiej. Kiedy Żydzi wracali do swojej ojczyzny, a Jerozolima była zburzona, spalona, podobnie świątynia, Pan Bóg kazał im odbudować świątynię. Księga Zachariasza zawiera ciekawe zdanie skierowane do przywódcy Żydów, Zorobabela. Takie jest słowo Pana do Zorobabela. Nie dzięki sile i nie dzięki mocy, lecz dzięki mojemu duchowi, mówi Pan zastępów. Jest to obietnica Boga dla Zorobabela i wszystkich, którzy odbudowywali świątynię, ponieważ siły, którymi dysponowali, były ograniczone. Zasoby finansowe były ograniczone, wrogowie byli liczni i często nie wystarczało determinacji do dalszej pracy. W tej trudnej sytuacji Bóg mówi, że to nie dzięki ich własnej sile i nie dzięki ich własnym zdolnościom, ale to Duch Święty sprawi, że odbudowa świątyni zostanie dokończona. Jest to prosta i wspaniała prawda, która dotyczy życia dla Boga również nas w dzisiejszych czasach. Pan Bóg daje nam pewne zadania do wykonania. Możesz pomyśleć teraz, jakie Pan Bóg daje dzisiaj Tobie zadanie do wykonania. Co chce, żebyś zrobił. Kiedy patrzę na zadanie, jakie mi Pan Bóg daje, to widzę, że zasoby mam ograniczone, zdolności mam ograniczone i zastanawiam się, czy dam radę. Ale Pan Bóg obiecuje, że każde dobre dzieło, które On rozpoczął w naszym życiu, dokończy. Każde dobre dzieło, które rozpoczął w nas samych, dokończy mocą Ducha Świętego. Takie jest słowo Pana. Nie dzięki sile i nie dzięki mocy, lecz dzięki mojemu duchowi, mówi Pan zastępów.